Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj z gry World War 3 i dzisiaj zajmiemy się pierwszą właściwie bronią, jaką otrzymujemy wraz z przepustką bitewną. Warto tutaj zaznaczyć, że ja mam wersję, można powiedzieć, trochę ulepszoną, tą wersję, którą dostaje się po zakupieniu przepustki bitewnej karabinu K2C1. Jednak jeśli ktoś nie chce kupować przepustki bitewnej, to jak najbardziej nie należy się martwić, bo ona występuje, ta broń, również w wersji darmowej, można ją dostać za darmo, wiadomo, wtedy jest to wersja podstawowa. No ale mi się wydaje, jak najbardziej ta broń jest na tyle interesująca i na tyle skuteczna, że warto o nią zawalczyć. Bardzo wysoka celność tej broni w połączeniu z całkiem niezłą siłą ognia oraz naprawdę przyjemnym strzelaniem. Chodzi tu o to, że ta broń praktycznie nie kopie, ona jest naprawdę stabilna podczas strzelania. To wszystko sprawia, że ta broń jest naprawdę mocnym argumentem w każdym pojedynku i praktycznie na większości dystansów, bo zarówno na dystansie krótkim, jak i średnim jest to broń naprawdę dobra. Jak pewnie zauważyliście, bo już w sumie był materiał, który pokazywał tą broń, nie omawiałem jej, ale pokazywałem tą broń. Dość często zdarza mi się strzelać z tej broni, można powiedzieć, w ustawieniu bocznym, poprzez celownik boczny, tylko bez celownika bocznego. Można powiedzieć, że kładę ją na boku i wtedy ona jest już w ogóle zabójczo celna. Nawet z takiego właśnie nieprecyzyjnego celowania jesteśmy w stanie trafić kogoś z naprawdę dużej odległości, ale przede wszystkim sprawdza się to podczas walki na nieduży dystans, na dystans, który jest naprawdę mały, jest to dystans kilkunastu metrów. Wtedy jak najbardziej ta broń się naprawdę bardzo, bardzo dobrze spisuje i naprawdę potrafimy nią dosłownie wymieść na przykład pomieszczenie, więc jest to naprawdę świetna broń, warta uwagi i jak najbardziej mi się wydaje godna polecenia w grze World War 3. Sprawia nam mnóstwo frajdy. Warto tutaj zaznaczyć, że ten schemat też daje nam całkiem sporo możliwości, między innymi mamy większy magazynek w porównaniu z wersją podstawową, która jest zaledwie 20-nabojowa. No z tej wersji wraz z właśnie schematem mamy 30 naboi, ale mi się wydaje, aż ta różnica nie jest taka wielka i po wybadaniu tego 30-nabojowego magazynka jak najbardziej jesteśmy w stanie równie dobrze, skutecznie wykorzystywać podstawową wersję. A teraz przejdziemy sobie do tego, czym właściwie K2C1 jest. Co to za broń? Ta broń należy do rodziny karabinków K2, które są wykorzystywane w armii Korei Południowej i w tej armii wykorzystywano w roku 2016 200 tysięcy egzemplarzy. Warto tutaj zaznaczyć, że ta broń wcale jakaś nowa nie jest, dlatego że prototypy tej broni to są lata 1972-1983. Produkcja rusza w roku 1982 i trwa ona do teraz. Broń ta jest zasilana standardowym nabojem pośrednim NATO, czyli 5,56 na 45 mm NATO. Waga tej broni w przypadku podstawowej wersji to jest 3,35 kg, natomiast w przypadku właśnie tej wersji K2C1 mamy już 3,6 kg.
Jeśli chodzi o zasięg tej broni, to jest 600 metrów, natomiast szybkostrzelność tej broni to jest 960-970 strzałów na minutę. Dość ciekawym faktem jest to, że ta broń powstała w Daewoo Precision Industries i jeśli komuś w tym momencie kojarzy się ta nazwa z marką samochodów, to jak najbardziej ma rację, dlatego że Daewoo Precision Industries to była jedna z spółek założona właśnie w ramach firmy Daewoo i warto tutaj zaznaczyć, że ta firma zajmowała się nie tylko produkcją samochodów, ale również no, praktycznie wieloma gałęziami przemysłu. Tutaj nie tylko wchodziły w grę samochody czy też broń, ale również różnego rodzaju inne, że tak powiem, segmenty. Wachlarz usług tej firmy był, no, że tak powiedzmy, dość szeroki, bo ta firma już no, upadła w roku 99. Szczerze powiedziawszy, nigdy nie jeździłem takim samochodem właśnie od tej firmy. Nie wiem, jak one się spisywały, ktoś może napisać, jeśli miał. Na pewno mi się wydaje dość ciekawe jest to, że ta firma również zajęła się w pewnym momencie właśnie projektowaniem i produkcją broni. No i chyba całkiem nieźle im to wyszło, no bo jednak armia Korei Południowej należy do jednych z najlepszych armii na świecie, no i pewnie byle jakiego badziewia by nie wykorzystywała, bo mi się wydaje, jest to armia, która no, stawia na to, żeby żołnierz dysponował jak najlepszą bronią, no i jak najbardziej skuteczną. Wiadomo, Korea Południowa cały czas znajduje się w zagrożeniu ze strony Korei Północnej i Chin. Wiadomo, jeśli Korea Północna by narobiła bałaganu, to Chiny by się pewnie wmieszały, mniej lub bardziej, więc jak najbardziej mi się wydaje, to też sprawia, że armia Korei Południowej jest naprawdę dobrą armią i też dysponuje całkiem niezłym sprzętem, no i mi się wydaje, broń strzelecka tutaj nie jest wyjątkiem. No i jak najbardziej tutaj od Korei możemy się tego uczyć, że warto stawiać na własny przemysł, na własne firmy, jak najbardziej one też mogą wytworzyć całkiem niezłą broń. Zwłaszcza, że ta broń, że tak powiem, wypchnęła no M16 z armii Korei Południowej, no to świadczy o tym, że ta broń nie mogła być zła. Warto tutaj zaznaczyć, że Korea Południowa już wytwarzała wcześniej właśnie karabiny M16, ale potem zdecydowała się po prostu na zaprojektowanie i produkcję swojej konstrukcji. Mi się wydaje całkiem dobre podejście. No i na dodatek ta konstrukcja okazała się być całkiem niezła, więc mi się wydaje całkiem udany projekt. No i warto tutaj zaznaczyć, że ta broń jest, że tak powiem, wciąż rozwijana, bo właśnie wersja C1 jest, można powiedzieć, najnowszą modyfikacją, jaka występuje tej broni i niewątpliwie przez jakiś czas jeszcze ta broń pozostanie na wyposażeniu Armii Korei Południowej, a w grze World War 3 pozostanie jedną z lepszych broni, jaką możemy dysponować. Mi się wydaje całkiem fajna sprawa, całkiem dobrze, że ta broń trafiła do gry World War 3. Jest to chyba też broń trochę taka unikatowa, bo nie wiem, czy ta broń pojawia się w Battlefieldzie, czy też Call of Duty. Ktoś jeśli się orientuje, to może napisać właśnie, czy ta broń się tam pojawiła, czy może w jakiejś innej produkcji ona wystąpiła.
Ja już powoli będę kończył. Napiszcie, co wy myślicie o K2C1. Jak wam się ta broń podoba w grze World War 3? Jak waszym zdaniem się spisuje? Czy jest naprawdę dobrą i skuteczną bronią? Czy może jednak raczej przeciętną? Może jednak nie przypadła wam do gustu? Mi się wydaje, mimo wszystko jest to dobra broń, ja ją oceniam pozytywnie i każdemu mogę tą broń polecić. Z mojej strony to tyle. Jeśli film wam się podobał, no to zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, komentarze jak zawsze są dla was. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć!